Dobry zawód, pewna przyszłość. Projekt popularyzacji nauki poszukiwanych zawodów.
Ostatni rok nauki w gimnazjum to najwyższy czas na podjęcie decyzji o Twojej przyszłości zawodowej. Tej decyzji nie można odkładać na ostatnią chwilę.
W jakim zawodzie możesz odnieść sukces, jaką szkołę wybrać, jakie zawody gwarantują zdobycie dobrej, satysfakcjonującej pracy.
Ślusarz i operator obrabiarek skrawających. Zawody z przyszłością. Zawód ślusarza jest zawodem niezbędnym do funkcjonowania każdego zakładu branży metalowej. Na terenie naszego powiatu działa kilkadziesiąt takich przedsiębiorstw i zakładów rzemieślniczych. Najlepsze z nich, wykorzystując nowoczesną myśl techniczną i urządzenia najnowszej generacji, produkują wyroby wysokiej klasy, które znajdują odbiorców w Polsce i za granicą. W naszym regionie produkuje się zarówno najprostsze części do maszyn i urządzeń, jak i zaawansowane konstrukcje stalowe. Do najbardziej znanych wyrobów zakładów naszego powiatu należą zawory gazownicze, okna i drzwi do autobusów i pociągów, części samochodowe, maszyny rolnicze, a nawet elementy platform wiertniczych i statków dalekomorskich. Dynamiczny rozwój branży metalowej w naszym regionie spowodował duże zapotrzebowanie na fachowców. Ślusarz. Ślusarz wykonuje wszelkie czynności związane z podstawową obróbką metalu, takie jak trasowanie, cięcie blach, prętów, rur, kształtowanie, piłowanie, wiercenie, gwintowanie, spawanie, klejenie, lutowanie. Wykonuje wiele czynności przy obróbce plastycznej i cieplnej, formowaniu i odlewaniu stali i żeliwa. Wykonuje pomiary warsztatowe. Przeprowadza montaż i demontaż zespołów i mechanizmów, dokonuje napraw oraz konserwacji i przeglądów kontrolnych. Praca ślusarza odbywa się na ogół w pomieszczeniach zamkniętych, a przy montażu dużych konstrukcji także na wolnym powietrzu. Podczas pracy panuje na ogół hałas i duże zanieczyszczenie powietrza, to też ślusarze pracują w ubraniach ochronnych. Praca wymaga zręczności, umiejętności koncentracji i podzielności uwagi, cierpliwości, dokładności i odpowiedzialności. Ślusarz może znaleźć pracę przede wszystkim w zakładach przemysłu metalowego, maszynowego i elektrotechnicznego, a także w warsztatach usługowych. Może także prowadzić własną działalność produkcyjną bądź usługową w branży metalowej.
Wiele zakładów mechanicznych wykorzystuje najnowsze technologie oparte na precyzyjnej obróbce metalu. Stąd też ogromne zapotrzebowanie na operatorów obrabiarek sterowanych numerycznie. Operator obrabiarek skrawających. Operator obrabiarek skrawających C N C ustawia i uzbraja obrabiarki określonych grup do wykonywania różnych operacji i zabiegów. Dobiera i ustawia parametry skrawania, dobiera i mocuje narzędzia, uchwyty i przyrządy. Przeprowadza obróbkę próbną, kontroluje i koryguje przebieg obróbki. Praca operatora obrabiarek skrawających odbywa się w halach produkcyjnych. Wykonywana jest na stojąco i wymaga noszenia ubioru ochronnego. Operator obrabiarek skrawających może pracować we wszystkich przedsiębiorstwach produkcyjnych wykorzystujących obróbkę skrawaniem, zajmujących się wytwarzaniem i eksploatacją maszyn i urządzeń mechanicznych. Ślusarz, operator obrabiarek skrawających. Jak zostać fachowcem? Nauka zawodów ślusarza i operatora obrabiarek skrawających trwa trzy lata. Jednocześnie z nauką w zasadniczej szkole zawodowej uczniowie odbywają zajęcia praktyczne w zakładach pracy, zatrudnieni jako pracownicy młodociani. W terminie od dwudziestego trzeciego kwietnia do osiemnastego maja kandydaci składają w szkole dokumenty. Podanie o przyjęcie do szkoły, dwie fotografie, świadectwo ukończenia gimnazjum, zaświadczenie o wynikach egzaminu gimnazjalnego, świadectwo zdrowia, kartę zdrowia, kartę szczepień, zaświadczenie od lekarza przemysłowego oraz promesę umowy o zatrudnieniu pracownika młodocianego.
Nauka przedmiotów ogólnych odbywa się w szkołach zawodowych, a praktyczna nauka zawodu w specjalistycznych ośrodkach kształcenia ustawicznego i praktycznego.
A ty? Czy pomyślałeś już o dalszej nauce? Pamiętaj, dobry zawód to pewna przyszłość.